Haha, to znowu ja! Hej, cześć, siemano moi drodzy, ja jestem Anorek, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Są moje łodzie. Ktoś mi ukradł łodzie, niedobrze, także witam was kolejny raz bardzo serdecznie na serwerze brodaci.net. Dokładnie tak. Tak, moi drodzy, w tym odcinku kończymy port. Na starcie, jeśli komuś się spodoba, zachęcam do subowania, lajkowania, mega mi to pomoże. Także dziękuję, dziękuję bardzo serdecznie z góry. Ale na razie zajmiemy się portem naszą, w sumie taką jakby karczmą objazdową. Nagrywasz serię, wiem. Tak, MSG Orochi, nagrywam. Uśmieszek, żeby nie było, że jestem tutaj bardzo niemiły. Mam taki pomysł, żeby dodać tutaj troszkę szyb. W sumie nie szkła nawet, tylko szyb. A do tego będziemy potrzebować piasku, który jest tam, także troszkę, nawet nie będziemy się... O, jakim cudem moja łódka odpłynęła sobie stąd tam? No w sensie stamtąd tu. No co? Dobra, <laughs> może. Puścimy kaczkę, patrzcie, to przypłynie. Ja wam mówię. Ja to idealnie wymierzyłem. Patrzcie, widzicie to? Nie mam Optifine'a, żeby przybliżyć. Patrzcie, patrzcie. To przypływa. Widzicie? Widzicie? Dalej. A. Widzicie? Ideolo wygrałem. Także kto we mnie wątpił, teraz właśnie musi powiedzieć hashtag nie wątpiłem. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście, jakiś mam dobry humorek dzisiaj. Swoją drogą odcinek od razu po tamtym. Także bardzo mam dobry humorek. No w sumie zawsze mam dobry humorek, tak to jest. Chociaż nie, wczoraj miałem taki strasznie zły humorek, ale to nieważne, moi drodzy. No, mamy w sumie 13 piasku, powinno wystarczyć nam de facto na te moje szyby. A później ogólnie mam też taki fajny pomysł na serię o budowaniu, taką stricte o budowaniu, ale to będzie oczywiście nie na brodatych. Tylko już na... Gdzie jest mój crafting tutaj? O Jezu, crafting sobie zabudowałem. Na przykład ogólnie jestem mega wielkim fanem Władcy Pierścieni, tak sobie pomyślałem, że czemu by nie zrobić serię, gdzie po prostu buduję budowlę z Władcy Pierścieni, Helmowy Jar czy coś takiego. I to moim zdaniem będzie strasznie, ale to strasznie fajne. Także żeby to zrobić, to oczywiście będę potrzebował strasznie sporo czasu, ale taki w sumie pomysł się we mnie rozwinął. Także myślałem, a Anorek, czemu by nie? Bo jestem tutaj bardzo pomysłowy, kreatywny. Także właśnie o co mi chodziło. Dobra, to będzie musi postawione, nie tak? Dobra, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. To sobie jeszcze musimy zrobić tak, że... To się będę w ogóle tutaj męczył z jakimiś łapkami albo z czymś. Że to musi być tutaj raz, dwa, to musimy troszkę powiększyć to. I póki co zabudować sobie, żeby tutaj nam to nie przeszkadzało, ani tym bardziej troszkę nie odstraszało innych, w sensie, że to jest brzydkie i w ogóle. Ogólnie to miejsce będzie, myślę, że otwarte, że nie będziemy zamykać drzwi, że po prostu będą otwarte. Że takie w sumie małe schronienie. Zabijam, mam honor. Co to jest honor? Honor chyba wszyscy hasła ustawiłem, ale nie wiem, co to jest honor. Także nie mogę, nawet nie odpisuję w sumie takim prośbom, bo ani prośbą o te panie, ani tym po prostu nie odpisuję nawet. Także tutaj niech będzie crafting w sumie, niech będzie crafting i teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, takim piecyk musimy, tak się robił piecyk, nie zapomniałem, dobra, szybkie spalanie na piecyk, tutaj piecyk pozdrawiam, widzicie? Widzicie, jak was tutaj pozdrawiają? Widzicie? To może wywołanie spamu, o nie! <laughs> O nie, ale tutaj kaczam graczy stąd. I patrzcie, to mnie sobie powiększył o 1 stopień, niech będzie. I tutaj mam takie fajne jakby dwie, co dwie? Dwie szybki, tutaj bym...
To bym w sumie zrobił sobie tak, że... O, właśnie, o tak. Nie tak, nie tak, nie tak, tylko właśnie w tą drugą stronę. Nie mam podpisów, nie mam podpisów, kumplu. Znaczy w sumie ty mnie nie słyszysz, ale napiszę ci, nie mam. Właśnie muszę napisać do Crysisa czy tam do Purposa te podpisy. Bo jednak to... Albo nie, to też będą szyby, co ja w ogóle mówię? Co ty w ogóle mówisz, że to nie będzie szyb? Pewnie, że będą szyby. Pozdrawiam cię, Anorka, dziękuję bardzo za pozdrowienia. Minecraft Crafting zawsze pomocny, nie wpadłem na to, że po prostu będzie tak się robiło od dołu. Także dziękuję bardzo za pomoc. <laughs> Ale dobra, raz, dwa, ładnie. Teraz tutaj musi być raz, dwa, raz, dwa. I tutaj raz, dwa. I teraz patrzcie, to sobie ładnie teraz zamknąłby. Mamy w sumie jeszcze stack drewna. W sumie nawet mamy prawie dwa staki tego drewna. I to sobie bym tutaj zamknął teraz o tak po prostu. Raz, dwa, raz, dwa. Tylko nie wiem w sumie, czy nie będzie ładnie właśnie takiego leżącego drewna, ale dobra, to będzie w sumie trudne, trudne do zrobienia, także załóżmy, że tak po prostu będzie łatwiej. O nie, o nie, raz, dwa. Po prostu trzeba musimy tak naciskać i będzie kitorek. Tak, teraz Anorek z widzami na brodatych, co ludzie? <laughs> No nie, to będzie w sumie bez sensu troszkę, bo już będę po prostu przeszkadzał w grze. Także będzie troszkę... O nie, troszkę niefajne. Raz, dwa, raz. Tak. Raz, dwa, raz. A, i teraz musimy wyjść stamtąd. Jeszcze raz stąd wyjść. I pójść naszym tajnym wejściem mistrza. I teraz tutaj się troszkę pobawić z tym. Raz, dwa, trzy. Dobra. I po prostu bym sobie zrobił też z deseczek, żeby nie było takiej rutyny po prostu. A tylko to będzie... Dobrze było? To chyba było, tylko co to niszczę. Teraz jest ideolo. Tylko tam w sumie dach, może byśmy się pokusili o dach? Tak, pokusimy się <coughs> o dach. Przynajmniej mam takie półpłytki na początku, żeby nie było, że to jest po prostu bez dachu. Dobra, to było tak się chyba tak się robi półpłytki. Raz, dwa, trzy, troszkę sobie porobimy. Świerkowa, a są płyty, a nie półpłytki. I zamiast niech będzie tego, hops, hops. I po prostu będzie tak, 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 tak. Nie tak, dokładnie nie tak właśnie. I to w miarę... Nie, to by wyglądało lepiej, jakby to było na samej górze. Tak mi się coś wydaje. Bo tutaj można jakby na dole i na górze mieć, w sensie tego bloku. Bo to jest nazywane półpłytką. Teraz to musimy zrobić tak. To troszkę rozkopiłem, to mi troszkę przeszkadza. Na samej górze. O właśnie, o to mi chodziło. Nie o to, tylko o to. Dobrze. Nie o to, oj nie. Tylko o to. Nie o to, oj nie, tylko o to. I sobie musimy teraz wejść i sobie zrobić jeszcze co najmniej jedną warstwę, żeby nawet to było tylko dla wyglądu, a nie dla samej architektury. Po prostu tego nie będzie widać tak czy tak.
Dobra, sobie jeszcze jedną tutaj warstwę, żeby nie było. Co moglibyśmy już z normalnym drewienkiem zrobić, ale niech będzie. I patrzę, będzie wyglądało o wiele lepiej, właśnie. Moim zdaniem teraz wygląda tak, taki fajny, spokojny i piękniusi domek. Dobra, <laughs> dobra, już tutaj jestem. W sumie to fajnie wygląda całkiem. Taki spadek, jeszcze jakbyśmy troszkę dali, coś mogli tutaj, ale w sumie dobra, ten podest nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, podoba mi się w sumie to. A jeszcze to zobaczymy, jak to będzie wyglądało z daleka. Ogólnie nasza willa moim zdaniem prezentuje się całkiem w porządku. Zważając na to, że po prostu nie umiem budować, to nie jest najgorzej. Jeszcze ten domek mi się podoba taki na dole. I tak ma po prostu być. Także co, moi drodzy, odcinek chyba troszkę krótszy, bo w sumie nawet nie zaczynać niczego nowego w tym odcinku. Także po prostu skończymy sobie nasz porcik. Ja się z wami żegnam, dziękuję za uwagę. Pamiętaj, że każdy sub i like mega pomoże w rozwoju kanału. Dziękuję bardzo z góry, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i bajko!